Dzień dobry, moi drodzy, a ja dzisiaj chciałem zademonstrować pianinko składane. Zobaczcie. Żona mi kupiła z córką yy, składane pianinko. Jest tutaj kabel U S B, można powerbanka pod to podłączyć albo na ładowarkę, ale w środku najprawdopodobniej jest zmontowany jakiś taki akumulator. Nie wiem, czy jest dobrze naładowany, ale zademonstruję, jak to działa. Zobaczcie. Zapada zmrok, chociaż kawałeczek. Tak to wygląda, moi drodzy. Pozdrawiam, do zobaczenia, moi drodzy, i polecam. Wyłączamy i zobaczcie. Składamy, moi drodzy, Majdan i... I po krzyku! <laughs> Cześć! Filmik dziwny, ale no tak wyszło. Facebooka akurat mam zablokowanego, coś tam każą się zalogować na, no, na nowo, nie pamiętam hasła w ogóle i, i teraz zostałem w ogóle bez Messengera, bez Facebooka, bez rolek, moi drodzy, i, i będę nagrywał teraz bardziej częściej na, na YouTubie i, i tyle, i tyle. Dobra, moi drodzy, polecam pianinko, gumowe, składaniec. Yy, jeszcze będę testował oczywiście na takim w pełni naładowanym, ponieważ nie wiem, czy jest w pełni naładowane. Może jak będzie w pełni naładowane, to może będzie troszeczkę łatwiej się na tym grało, bo przyznam się szczerze, że <laughs> tak łatwo się na nim nie gra, ale, ale nie jest najgorzej. Pozdrawiam, cześć, do zobaczenia, hej.